Idę sobie ulicą, pomyślałem sobie, że będę nagrywał na YouTubie, ej. Bardzo szybko wbiliście mi te suby, choć nie myślałem, że tak szybko mi pójdzie, ej. Myślałem, że będę rok nagrywał, żeby dostać tylko jednego suba. Ej. A to bardzo szybko poszło, choć nad tym nawet nie wiedziałem. Nie, nam... nie zastanawiałem się, ile będę czasu poświęcał na jednego suba, ej. Można powiedzieć, koledzy mi trochę pomogli, czyli bardzo pozdrawiam Mikrokulkę, Dexona i Darka i Gabrysia, najlepsi koledzy i przyjaciele. Można tak powiedzieć, to jest moje zmyślone rytmy. I bardzo was kocham, widzowie. Mój piesek zaraz się dołączy. Będziemy nagrywać jeszcze dużo filmów. Subskrybujcie, choć jak wam się tego nie podoba, to nie musicie. Będziemy jechać gdzieś na motorze, będziemy jeździć samolotem, ej. Ale z wami wszystko będziecie wygrywać różne nagrody, tylko zasubskrybujcie mnie. Proszę was. Za niedługo są znowu wakacje, proszę patrzcie na to, ale nie jest czasem, ej. Patrzcie na YouTube'a i patrzcie, co to jest za raper, ej. Nie dość, że YouTuber, to jeszcze raper za darmożkę, ej. Wystarczy, żebyście klikli jeden przycisk, ej. A nie tylko łapkę w górę, ej. Co tu się dzieje? Dobra, jeszcze raz. Ej, widzowie, to bardzo szybko poszło. Tak szybko, że nie wiedziałem, ile mam nagrywać, ej. Jeszcze czternaście lat będę nagrywał i będę grał w piłkę dla was, ej. Moja kariera się poświęca dla was, ej. Tylko jedno słowo mogę wam dać. Kocham was. Zarąbiste jest to, że mogę z wami spędzać czas. I tyle mam jeszcze do powiedzenia, że... że kocham. Zasubskrybujcie ten kanał, proszę. Mikrokulki też. Robi się. A my znowu już wracamy do pozostałych części. Będzie już McDonald's, będzie wszystko, co było wcześniej. Wrzucę to na YouTube, jak będę mógł i wtedy, kiedy będę miał czas dla was. Oczywiście zawsze mam. Widzowie, subskrybujcie, choć tego nie musicie robić. I to jest ostatni kawałek, który puszczam dla was jak na YouTubie.